Temat emerytur od zawsze budzi duże emocje. Kwestia comiesięcznych świadczeń dla seniorów poruszana jest także nierzadko przez znane twarze. Gwiazdom i celebrytom zdarza się właściwie głównie narzekać na ich wysokość. Jakiś czas temu głośno było o żalach Maryli Rodowicz, Katarzyny Skrzyneckiej czy Krzysztofa Cugowskiego. Niezadowoleni bywają także politycy. Do tych, których wysokość emerytury nie satysfakcjonuje, zaliczyć można między innymi Lecha Wałęsę. Magiczny wiek sześćdziesiąt pięć lat osiągnął w piątek również Donald Tusk. Co prawda nie wiemy, czy zdążył już upomnieć się w Z U S I E o pieniądze, ale patrząc na to, ile w ramach emerytury może miesięcznie zgarnąć, chyba nie musi się tak bardzo spieszyć. Jak udało się ustalić Super Expressowi, kwota, jaką najprawdopodobniej będzie otrzymywał były premier, to aż około trzydziestu tysięcy złotych miesięczne. Tabloid wskazuje, że oprócz emerytury z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, która powinna wynieść około dziesięć tysięcy złotych, Tusk dostanie dwadzieścia tysięcy złotych za pracę wykonywaną w ramach funkcji przewodniczącego Rady Europejskiej. Przypomnijmy, że to właściwie za sprawą reform obecnych rządzących przewodniczący Europejskiej Partii Ludowej może już ubiegać się o emeryturę. Gdyby Prawo i Sprawiedliwość nie przywróciło poprzedniego wieku emerytalnego i wciąż obowiązywałby ten wydłużony pod rządami Donalda, to imponujące świadczenie mógłby pobierać dopiero za dwa lata. Co ciekawe, na ten moment najwyższą emeryturę spośród polskich polityków otrzymują Joanna Senyszyn, około dwudziestu tysięcy złotych oraz Marek Belka, około osiemnastu tysięcy złotych. Ta Tuska będzie więc sporo wyższa.